Tłumy przybyły do sali pod piramidą w Książnicy Pomorskiej, aby wziąć udział w spotkaniu autorskim z Jerzym Stuhrem.
Postanowiłam tutaj przyjść przede wszystkim z klasą wychowawczą z Polic, z gimnazjum numer jeden, a po drugie uwielbiam pana Stuhra jako aktora i y, uważam, że walka wygrana z rakiem to jego chyba największe zwycięstwo.
Autor książki pod tytułem Tak sobie myślę opowiadał o okolicznościach i pobudkach do stworzenia książki oraz o pracy rektora Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej.
No nie mogę wytrzymać, jak, jak, jak wchodzi facet i mówi e, e, monolog Macbetha powie. No to ja mówię, ale z którego aktu? Już nie pytam nawet o tłumaczenie, bo to wiem, że to, to, to po prostu nie do przebrnięcia tłumaczenie.
Trudne.
Kto, kto był tłumaczem. Ale mówię, proszę pana, tak z którego aktu? Mówię, a nie bardzo się orientuję, z którego.
Nie zabrakło także anegdot z życia aktora.
Wtedy, kiedy pan gra w monodramie, w taki jakim był kontrabasista, to gdzie pan szuka tych oczu?
Na widowni. Jestem heteroseksualny, więc zawsze sobie wybieram dwie, trzy panie, prawda? Jedną w pierwszym, drugą gdzieś w czwartym, piątym i do, a, a, a wszystkim się zdaje, że to, do, do, do nich mówię wszystkim.
Po rozmowie, w której pytania padły także od publiczności, aktor podpisał książki.
Czy jest taka kolejka, że właśnie dałam mamie do podpisania, żeby podała panu Stuhrowi.
Jerzy Stuhr odwiedził nasze miasto przy okazji grania w sztuce trzydzieści dwa omdlenia.
Jestem bardzo zadowolona, a jeszcze bardziej zadowolona, że mam y, autograf.
Wyniosłam z tego to, że przede wszystkim należy robić to, co się kocha, nie patrząc e, aż tak na pieniądze. E, I po prostu spełniać swoje marzenia, realizować się we własnej pasji.